Cześć, witajcie. Rafał z Detailing z Ozon Mat z Płocka. Tutaj widzicie taką kolejną sytuację. Przepuściliśmy ten oto akumulator przez ponad dwudziestosześcio czy dwudziestoośmiogodzinny cykl ładowania kulonem. Przepuściliśmy go standardowo. Akumulator ma moc czterysta pięćdziesiąt amperów prądu rozruchowego i czterdzieści siedem amperogodzin pojemności. To, co zrobiłem, to jak widzieliście we wcześniejszym odcinku, przepuściłem go kulonem. W tej chwili jest w pozycji supply i miał tutaj ustawione takie parametry jak ładowanie, ładowanie prądem, tutaj widzicie doładowywanie. Czas doładowywania był określony przez pięć godzin. Macie tutaj ustawione parametry szesnaście piętnaście ustawiłem, maksimum, e, prąd ładowania, e, i był redukowany do piętnastu i pół i mamy jedną dziesiątą wartości pojemności akumulatora, z jakim był prąd ładu-, z jakim akumulator był ładowany, czyli, y, napięciem szesnaście piętnaście wolta. Zazwyczaj się to utrzymywało między piętnaście dziewięć szesnaście jeden, początkowo cztery siedem ampera, później spadło praktycznie na dwa trzydzieści osiem ampera, taka wartość była. Miał tutaj zatrzymać się, tak jak widzicie, to jest już drugi etap, bo na początku go ładował w tym wcześniejszym punkcie przez około dwadzieścia dwie czy trzy godziny. Nie, przepraszam Was, przez dziewiętnaście godzin. O, z tymi parametrami ja może troszkę zjadę. Przez około, no ucieka mi to. Jeszcze. O, z tymi parametrami ładował go między dziewiętnaście a dziewiętnaście i pół godziny. Później przez pięć godzin, e, ładował sobie w taki oto sposób, ten, te doładowywanie robił przez pięć godzin ten kulonik i później przechodził w taki tryb, y, doładowywawczy, gdzie też go ładował, czyli mamy w sumie dwadzieścia osiem godzin. I od bodajże dwóch godzin już w tej chwili akumulator jest, y, w trybie zasilacza supply, czyli tutaj skakał nam takimi impulsami, żeby jeszcze bardziej ten akumulator, y, niejako pobudzić do życia, czyli mamy tutaj od trzynaście sześć do praktycznie czternaście osiem, czternaście siedemdziesiąt pięć, tak mi mniej więcej utrzymywał.
I z takim amperażem do jeden przecinek sześć, zazwyczaj jeden, jeden zero dziewięć tak mi trzymał. I tu mieliśmy, w jakich cyklach on to robił, przez około dwadzieścia sekund i przez pięć godzin tak go doładowywał, czyli około dwóch godzin jest w tej chwili w trybie standby'u. Mamy trzynaście sześć, zero trzy i również tutaj mamy tak samo trzynaście sześć. Ja może po, uda mi się to podświetlić trochę. trzynaście sześć, nie wiem, czy wy to widzicie. Parametry tego baterii. No, tak jak mówię, około dziesięciu godzin to wszystko trwało. Także komisyjnie robimy stop i zobaczymy, jakie parametry osiągnął dzisiaj. A przypomnę, że to, co zastałem w tym akumulatorze, to było dwieście sześćdziesiąt siedem albo dwieście siedemdziesiąt sześć amperogodzin, już w tej chwili nie pamiętam dokładnie. Po zmierzeniu, czyli miał jakieś około między niecałe sześćdziesiąt procent, ale ogólnie słabo go wykazywał na tym mierniku Conwaya na do, porządne doładowanie. Wiadomo, auto stało w komisie, więc zaraz przejdę po mierniczek Conwaya i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kulonowi już na chwilę dziękujemy. Idę po mierniczek i podepniemy Conwaya, zobaczymy, co on pokaże. Miernik przyniesiony. Data produkcji to marzec dwa tysiące osiemnasty. Conway przyniesiony. Wstępne parametry, które mieliśmy, to były dwieście siedemdziesiąt sześć amper z deklarowanych czterystu pięćdziesięciu. Zobaczymy, co Kulon zrobił z tym akumulatorem. Wchodzimy poza samochodem. Zwykły. Według normy N czterysta. Mamy tutaj pięćdziesiąt. Mamy czterysta pięćdziesiąt. Jedziemy Enter. Następuje pomiar. Więc mamy tak, rezystancję pięć siedemdziesiąt pięć. To, co mamy, to mamy czterysta osiemdziesiąt amper. Napięcie trzynaście trzydzieści siedem. Myślę, że ta pojemność wzrośnie jeszcze jutro. Ze standardowych czterystu pięćdziesięciu mamy czterysta osiemdziesiąt według normy E N. Mamy czterysta pięćdziesiąt.
No i sok. Mamy dziewięćdziesiąt osiem procent, także bateria całkiem niezła. Nieźle kulon sobie poradził. Zostawimy do jutra. Jutro jeszcze nakręcę ostatnią część. Wymiana akumulatora Centra z wykorzystaniem Noco jako ładowarki, Noco jako zasilacza. To jutro zobaczycie i zmierzymy ostatecznie, jaki jest pomiar i rezystancji, i pojemności, i napięcia. Zostawimy go gdzieś do około godziny mniej więcej jedenastej, dwunastej. Mamy w tej chwili godzinę po dwudziestej drugiej, dwudziesta druga trzydzieści. Także zobaczymy, jak jutro ten akumulator będzie się zachowywał. W każdym bądź razie parametry są bardzo obiecujące. Mówię, detailing to nie tylko karoseria, nie tylko pranie foteli, ale również dbanie o to, co jest w samochodzie najważniejsze, czyli te serce. Serce, jeszcze raz mówię, detale u mnie są najważniejsze. Także skupiłem się również na tej części detailingu. Może to nie dla wszystkich jest akurat rzeczą, która ich interesuje, ale skoro jest detailing, no to skupiajmy się na tych detalach. Rozumiem, że przy nowszych samochodach jest trochę trudniej, że trzeba mieć trochę więcej sprzętu, ale przede wszystkim trzeba mieć głowę na karku i robić wszystko spokojnie. Pamiętajcie, tak jak Wam mówiłem, trwajcie przy swoim, uczcie się, pytajcie, jak czegoś nie wiecie, chętnie Wam dopowiem. Sam się też uczę, co roku dowiaduję się czegoś nowego. Detailer, który wypracował sobie jeden schemat pracy, tak naprawdę może się nazwać człowiekiem od kosmetyki samochodowej, a nie człowiekiem od detailingu. Bo człowiek od detailingu to człowiek, który skupia się na wszystkich detalach, a nie tylko na wypracowanym schemacie. To taka moja sugestia. Jeżeli film Ci się podobał, nie zapomnij dać suba, łapy w górę. To dla Was kręcę te filmy, a żebyście to wiedzieli co i jak. No i chyba tyle. Jeżeli Wam się podobał, łapa do góry, mój palec. <laughs> Pozdrawiam Was z tej strony, Rafał z DETAILING OZON MAT Płock. Część druga na naładuj akumulator przy wymianie, podczas wymiany kulonem dziewięćset dwanaście. Trzymajcie się, hej!